Widzowie, witam was na tak naprawdę pierwszym odcinku z sezonu trzeciego, rozdziału czwartego Fortnite. Słuchajcie, y, to jest tak naprawdę drugi odcinek, bo wleciał karnet, także widzowie, y, karnet nagrywałem, słuchajcie, karnet bojowy w sezonie y, trzecim, to jest, słuchajcie, tak naprawdę taki drugi odcinek, ale z grą pierwszy. Słuchajcie, powiem wam tyle. Jest mocno, słuchajcie, yy, witam was na odcinku, zostawcie łapkę w górę, suba z wami, słuchajcie, to jest taki pierwszy odcinek, sobie po prostu pogramy, ja już, słuchajcie, mam miejscówki odkryte, ponieważ ja, widzowie, mam nawet grę wygraną, ja po prostu, widzowie, powiem wam tyle, sorki za lagi jakby były, ja powiem, widzowie, wam tyle, wbiłem parasolkę, akurat po nagrywaniu, że tak pograłem kilka gierek i wbiłem, nie wiem jak, słuchajcie, ogólnie wiecie, na karnecie wam mówiłem, mam ten duży poziom, bo, no bo słuchajcie, kilka z tego poziomu kupiłem. Tam nie mówcie, że, że Julek se kupił czy coś, tylko wiecie, widzowie, tak, tak na serio. E, słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, tak pod tym filmem takie sto łapek w górę za to, że jesteśmy nowi. E, do końca wakacji chciałbym wbić, słuchajcie, sto subów, także dawajcie, lecimy, lećcie po to. I słuchajcie, to jest nowa parasolka, mi się mega fajna, ona mi się ogólnie podoba. Słuchajcie, czekajcie, bo tam mamy ogólnie typów, czekajcie, bo ja nie chcę zginąć za pierwszym razem, polecimy sobie tutaj. Na tą kartkę, słuchajcie, nie no, gościu tu leci chyba. Czekaj. Widzowie, jakby nie ma żadnego challenge'u, po prostu sobie gramy wszystkimi broniami. Słuchajcie, już były nawet dwie aktualizacje albo i jedna, ale słuchajcie, my nadrobimy to. Nowy karabin jest, słuchajcie, my to sobie nadrobimy wszystko. Słuchajcie, strzelcie łapkę w górę, suba z dzwonem, zostawcie łapkę, słuchajcie, w górę, suba z dzwonem, e, z dzwoneczkiem najlepiej, widzowie. No i słuchajcie, lecimy. E, słuchajcie, to jest taka pierwsza gra, ja już mam miejscówki odkryte, słuchajcie, kupiłem sobie jeszcze ten pakiet Julki, bo starczyło mi, akurat miałem jeszcze z Paysafe Cardów, słuchajcie, kilka złotych. I mi, widzowie, starczyło, także to jest na plus. E, Okej, widzowie, mm, słyszycie mnie oczywiście, widzowie, na nowym mikrofonie. To już y, są takie odcinki, już będzie, będzie już, widzowie, ten mikrofon na zawsze prawdopodobnie. A czy kiedyś się na pewno zmieni, nie? Widzę mikrofon, ale wiecie. Spróbujemy na razie tym nagrywać, nie? Bo jest mega fajny. Słuchajcie, pijemy potkę, mam sześćdziesiąty drugi ogólny poziom, także no. Y, sorki jakby były lagi, ale chyba nie będzie. Wiecie, dużo osób gra. I sorki za dźwięki w tle jakby były, ale chyba nie ma. Słuchajcie, no i to jest, słuchajcie, nowy sezon. Mi się naprawdę, słuchajcie, podoba, będzie masa odcinków do soboty, od tej soboty, widzowie, do następnej mnie nie będzie, ale od tej, właśnie, na, od tej do następnej, jakby od tej soboty mnie nie będzie, ale już od następnej będę, także wiecie, widzowie. No, będą, słuchajcie, odcinki live, będziemy na, y, będziemy, muszę ogólnie za siedem dni będzie miał śnieg nowy, słuchajcie, uhuhu, widzowie, nie, słuchajcie, jak my tą gierkę wygramy, powiem wam, że to będzie sztos, sztosik, słuchajcie, totalny, sztos totalny. Słuchajcie, mm, no, powiem wam, widzowie, że y, będziemy razem na live'ach sobie wbijali poziom, na y, odcinkach, na odcinkach, na live'ach, na odcinkach, live'ach.
No, na odcinkach widzowie, na live'ach. No i tyle widzowie, okej. Weźmiemy sobie te trzy skrzynki. Słuchajcie, e, tak sobie możemy o tym sezonie porozmawiać. Słuchajcie, doszło mega dużo zmian. Tyle rzeczy doszło, e, nowy S M G, znaczy on już kiedyś był, ale oni do, dodali. E, ten, e, ej nie widzowie, ej, czy to jest najlepszy odcinek? Ale w sumie tego karabinu nie chcę, bo ja mam złoty. Ale patrzcie, to jest alfa. To jest karabin szturmowy M K Alfa. Słuchajcie, napiszcie też w komentarzach, czy, nie, czy wszystko dobrze słychać. E, czy wszystko dobrze słychać, czy nie mówię za głośno, czy nie za cicho, nie wiem widzowie, z tym nowym mikrofonem. Napiszcie, jak tam widzę z tym mikrofonem jest, ale słuchajcie, mm, ogólnie plan na to jest taki, żeby zebrać dużo maców, dużo leczenia i wygrywamy gierkę. Ogólnie widzowie. No i słuchajcie, wow, wow, wow. Mamy typka. Leży, leży widzowie, mamy go. Mamy gościa, widzę, mamy go. Słuchajcie, sorki za lagi, naprawdę, bo tyle osób gra, że naprawdę, wiecie. Okej, widzowie, lecimy, lecimy. Przeładuj, dobra. Słuchajcie, mm, powiem wam widzowie, że naprawdę ten sezon przyniósł dużo zmian, mm, nowe zadania, e, ruiny rumoru, cieknąca centrala i pnące posiadłości. Też słuchajcie, na live'ie odkryłem kilka y, tych, kilka jakby, no, tych map, no wiecie, no, tych wysypek mm, odkryłem kilka. Także no, no i widzowie, plan na to jest, żebyśmy grę wygrali, widzowie. Plan na to jest, żeby wygrać grę. No i słuchajcie, cieszę się z wygranej, bo to jest tak naprawdę moja pierwsza gra. Ile tam ja widzę, dwie gry sobie zagrałem, tylko to, wiecie. Słuchajcie, lecimy. Fajnie by było zdobyć mityczne bronie. Słuchajcie, ale może odcinek tylko taki nagramy. Tylko mityczne bronie w Fortnite sezon trzeci, rozdział czwarty. No, może widzę, będzie. <laughs> Może będzie, ale nie wiadomo. Dobra, słuchajcie, zbieramy mac. Możemy zrobić teraz Skybase'a, ale chyba to będzie oddzielny filmik na Skybase'a. Także no. Tutaj mamy jeszcze jakieś klucze, dlatego zejdziemy tu. Perki, słuchajcie, są nowe. Mm. Także bierzemy je tutaj. Takie, no, nawet spoko, są nowe perki. Spoko, spoko. Dobra, słuchajcie, kupujemy tutaj nowe te rzeczy, bo tutaj są nowe... Mm, no właśnie, nowe karabiny. Wrócił ten S M G. Słuchajcie, mi się chyba bardziej opłaca kupić yy, tego S M G-ka, ponieważ widzowie, powiem wam jedno. E, do nowej aktualizacji wszedł ten nowy karabin i nowa pompa. Ale to jest taka pompa, jakby to był karabin, ale to jest, widzę, pompa. Double pompa chyba ona się nazywa. Słuchajcie, może tą pompę znajdziemy dzisiaj.
Przetestujemy, ale z tego też będzie oddzielny odcinek, że tylko pompa albo coś, widzowie, no. Słuchajcie, wiecie, no sorki, że takie nagrywałem, ale po prostu nie było mnie też czasami w domu i w ogóle. Także wiecie, widzowie, ja na spokojnie nagramy to wszystko. No. I tak, widzowie, ja widzowie w ogóle chciałem mieć Julkę, ponieważ to, bo ona, słuchajcie, za to, że ja jeszcze na kanale nazywam się Julek Games, no to słuchajcie, hmm. Julka, Julek Games, Julka, no słuchajcie, to tam coś tam jest, nie? Słuchajcie, napiszcie też w komentarzach, czy podoba wam się nowa nazwa kanału, nie? Ten Julek Games. Mogę, słuchajcie, zmienić na przykład na Julgao albo na, na z końcówkę A O, Julgao, tak myślałem, Julgao. Wiecie, tak myślałem, że o, Julgao dał nowy film na YouTubie, S oglądamy, nie? No, możemy widzę tak dać, nie? Ale to napiszcie jak chcecie, nie? W komentarzach napiszcie, wy to widzicie ten film prawdopodobnie w czwartek albo w piątek. Nie wiem, czy się widzę, czy się wyrobię go zmontować ten film, także... No nie wiem, ja myślę, że go było w czwartek będziecie go widzieli. Chociaż widzę, tak szczerze nie wiem. Mm. Okej, jemy sobie tą rybę. O, i ta ryba też została, widzę, wprowadzona. Mm, ona jest fajna, termowizyjna, słuchajcie. Słuchajcie, szukamy nowej pompy, bo ja bym chciała w sumie przetestować. Ogólnie wszystkie bronie chcę przetestować z aktualizacjami i w ogóle. Mm. No i widzowie, tyle. Będą jeszcze z tego oddzielne filmy oczywiście. I słuchajcie, niby w tym sezonie będą tylko trzy aktualizacje, tak się dowiedziałem, a tu były już dwie albo jedna, także widzę, to chyba coś tu chyba nie gra, widzę, coś tu chyba, coś, słuchajcie, chyba pokićkało. Nie wiem, bierzemy tą pompę ogólnie. Albo dobra, widzę, weźmy bębnową, bo ona jest nowsza i ona jej nie było w pierwszym, w drugim sezonie. Także no. Słuchajcie, yy, niby jest już, widzę, zapowiedź na sezon czwarty, słuchajcie. Nie, co niebawem zaczął się sezon trzeci, a oni już... A już piszą, że przecieki na sezon czwarty. No widzowie, no wiecie, to chyba troszeczkę chyba za szybko z tym sezonem czwartym oni pole lecą, ale no, nieważne. Dobra, słuchajcie, mamy typa, czekajcie. Trzeba go jeszcze wyjaśnić. Czekajcie, widzowie. Leczymy się szybko. Dobra, widzę, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Widzę, damy radę, ja, nie kto inny jak nie my. <laughs> Nie widzę. Przeładuj pompę, please, przeładuj pompę. Sorki, że nic nie mówiłem, ale słuchajcie, trochę się opijemy potkę drugą. Druga potka, widzę, tutaj leci. E, czekajcie, dobra. E... Okej, widzowie.
Dobra, leży, widzowie, nie no. <laughs> Widzowie. Ja nic nie mówię, ale... Ja jestem pro playerem, widzowie. Ja, ja nic nie mówię, słuchajcie. Ja, ja, ja znam, że ja znam przeszłość, ja wiem, widzę, kiedy go porobię. Normalnie oglądacie pro playera. Pro playera. Nie no, widzę, żartuję, jestem pro playerem, ale słuchajcie, mamy spoko gram. Jest git, słuchajcie. Słuchajcie, dobijmy jak najwięcej na tym filmie, widzę, wyświetleń. Lecimy. Słuchajcie, dużo osób pewnie wie już, jakie są broni, bo ja dopiero tak dawno ten film już nagrywam, ale wiecie, jak ktoś jest na wyjeździe albo gdzieś i nie wie, no to idealnie na odcinek wleci i widzowie mamy to, nie? Dobra, ale czekajcie, bo mamy kolejnego typa. Dobra, gościu tam. <laughs> Ja no widzowie, ja no widzowie, nie, że gościu, ale leżysz, hu, hu, hu. Co on ma? Nie wiem. Termowizyjny celownik. Okej, co to jest? Działko z Cybertronu? Co to robi, widzowie? Jakby ja do końca widzę, nie, że ja ten, ja, ja w ogóle mało, ja w ogóle prawie broni nie znam, słuchajcie, ja tak, ja tak mało gram teraz w Fortnite, że wiecie, ale teraz słuchajcie, wracamy, robimy earningsy w Fortnite i lecimy. No dobra, słuchajcie, a co robi te działko z Cybertronu? Te bronie wiem, jak inne strzelały, okej, ale... Co robi to działko? Co robi działko z Cybertronu? Albo co robi mobilny wojownik? Będąc na, na szynach do grindu, yy, pnączach i tyrolkach regeneruje zdrowie i częściowo osłonę, o ile nie jesteś na terenie burzy, okej. A, czyli wiem, czyli regenerujesz po prostu osłonę i ten. Tylko nie możesz być na terenie burzy, a to widzowie rozumiem. Dobra, czekajcie, czy jest tutaj nowa pompa? Ojku, się zagapiłem. W ogóle widzę, prawdopodobnie powrócił Spas do gry, albo ma powrócić, nie wiem, widzę, tak mówili, mówiono tak. Dobra, ej, widzę, czekajcie, a co gdyby tak bossa, widzę, porobić? Słuchajcie, będą mityczne bronie. Ej, widzowie. Czekajcie, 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 czekajcie. Nie. Widzowie, dawaj go, jak nie, widzowie, jak przegram, to będzie lipa. Troszkę. To straszna lipa. Słuchajcie, będzie, będziemy mieli te mityczne bronie. Bierz, bierz to, bierz to, bierz to, bierz to. A! Ojej, ojej, widzowie, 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 nie wiem, co się dzieje. Rób ich, gościu, szybko! Leżysz, gościu! To, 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 daj tą mgiełkę, daj tą mgiełkę. Widzę, co tu się dzieje. Dobra, leży, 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 widzowie. Słuchajcie, szybko się leczymy.
Widzowie, jak to, jak to wypali, słuchajcie, jak ten plan, widzę, wypali, to będzie najlepszy odcinek, słuchajcie, świata. Mamy już, widzę, kartę. Mamy już mityczną broń. Ale nie mamy leczenia, także no to, to dobrze nie wróży. Słuchajcie, chcę mieć te działko z cyberną. Dobra. Bierzemy, widzę, tak, bierzemy tak, bo po prostu inaczej nie zrobię, słuchajcie, tego. Nie wiem, widzowie, co ja tutaj robię, słuchajcie, ale tutaj się tyle dzieje, że tutaj nawet nie ma pytań. Tutaj się właśnie tyle dzieje. Dobra, słuchajcie, lecimy szybko do sejfu. Sorki za lagi, jakby były, widzowie, ale jestem w burzy. Jest tyle osób, że ja nie wiem, widzowie. Aż normalnie cały komputer mam gorący. <laughs> Nie no, widzowie, nie przesadzajmy aż tak, ja mam, ale wiecie. Jak to jest dobre, słuchajcie, otwieramy szybko sejfik. Widzę, no wpadłem na pomysł, no co, no, no może, może być, widzowie, dobra, czekajcie, buduj szybko, buduj, buduj, buduj. Nie ma czasu. Do strefy trzeba iść aż tutaj, także widzę, to nie za dobrze. Gościu. Dawaj, to. Co to jest? Ej, co to jest w ogóle, widzę, za broń? Widzę, ja taki zdziwiony, ale ja nie wiem, co to jest za broń. Uspra- usprawiony karabin z magazynem talerzowym? Weźmy. Widzę, mamy tutaj też y, gold. I jest nowa bomba, wybuchowy karabin powtarzalny? Ej, to jest taki, widzę, shotgun. Dobra, bierzemy go, bierzemy, widzowie. Widzowie, ja nie wiem, co tutaj się dzieje. Widzowie, ja nie wiem, co tutaj się dzieje, słuchajcie. Widzę, tutaj, to jest za mocno, co tutaj się dzieje. Słuchajcie, uleczymy się na spokojnie apteczką. Weźmiemy, weźmiemy mgiełkę. I co to jest bumerang kinetyczny? A, wiem. Widzę, y, ten bumerang y, kinetyczny to jest ten. To jest takie coś, że to, patrzcie, pyk i to do nas wraca. Tak, dobra, no to jest spoko, nie? To jest spoko, tylko no. Trzeba umieć tego użyć. Bo niektórzy nie wiedzą, jak tego użyć, także no. Teraz słuchajcie, muszę dotrzeć, bo to póki co bije po jeden, także nie ma, nie ma źle jeszcze, widzowie. Słuchajcie, idę stąd i jak najszybciej. Muszę, widzowie, stąd wyjść i pójść do strefy. Nie wiem, widzowie, jak ja to zrobię, ale jakoś muszę to zrobić. Także bierzemy to szybko. W ogóle są też chyba, widzę, nowe rękawice. Tak jest, do przyciągania, widzowie. Słuchajcie, ja chyba wiem, co to robi. A, to po prostu strzela, dobra. To po prostu strzela, także słuchajcie, bierzemy rękawice. I lecimy. Jak to się... Co to jest? Ja jestem niewidzialny? Aha, ja myślałem, że to się, widzę, przyciąga. To jest... A, dobra, dobra, wiem, widzę, co to jest, że, że zamieniasz się, że jesteś niewidzialny.
Dobra, wiem widzowie o co chodzi. Dobra, słuchajcie, lecimy szybko, lecimy szybko do strefy, słuchajcie, jak to, jak to się nam uda. Słuchajcie, będziemy najlepsi, po prostu będziemy, ja słuchajcie, po prostu wiecie, będę tutaj, yy, będę tutaj bił w Fortnite, tutaj, <laughs> będę widzę tutaj najlepszy. Dobra, słuchajcie, nie, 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 no nie zdążę, widzę, nie ma opcji. Słuchajcie, auto albo bez auta ginę, słuchajcie. Auto albo bez auta ginę, taka, taka sprawa, no bo słuchajcie, co ja tutaj zrobię teraz? Sorki, widzę, tutaj jest ten, ale... Słuchajcie, no nic nie zrobię, no. Chyba ripping dla mnie, widzowie. Chyba ripping dla mnie. Jedz te ryby szybko. No dawaj, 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 dawaj. Dobra, widzowie, nie no. Widzowie, ja wiem, że ja nie zdążę. Czemu tu szybciej nie może biec, widzowie? Zamieniam się w niewidzialny. Widzę, biję to po dwa. No biję to po dwa, jeszcze tu nie ma żadnego, widzę, leczenia. Najgorzej. Sorki, widzowie. A słuchajcie, nawet jeżeli widzowie przegram, to patrzcie, jaki mam lód, słuchajcie. Patrzcie na to, jaki ja mam lód. Ej, jest auto, widzowie. Ej, widzowie. Sorki, że tak... Ej, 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 ale słuchajcie, jest auto. Gościu, dobra. Ej, jest apteczka, widzowie. Jakby ja nie wiem, co tu się dzieje. Lecz się szybko tą apteczką, lecz się szybko. Widzowie, nie, jak, ja, jak mi się uda, ja autem dotrę. Widzowie, wystarczy tutaj dojechać. Bierz to auto, widzowie. Bierz to auto. Wow. Sorki, widzę za lagi. Ale po prostu ja nie wiem, co się dzieje, ale ja jestem w strefie. Widzowie, ja żyję. Widzowie. Słuchajcie, muszę tak kamerą porobić, żeby nie było żadnych lagów. Widzowie, ja nie widzę, co tutaj się dzieje. Słuchajcie, pierwsza gra i takie tutaj, taka zadyma. Słuchajcie, udało mi się zdobyć takie bronie, nawet jeżeli przegram, widzowie. Udało mi się wszystko, dosłownie wszystko. Słuchajcie, już wygrać nie musimy, ale naprawdę. Dostał? Gdzie trzeba spamić, trzeba... Ej, mam to!
Gościu, no spam tam! Jezu, widzowie. Jak ja wygram tą gierkę? Leży, widzowie, nie no! Nie mogę, widzowie, dobra, słuchajcie. Mogę iść po tamtego, słuchajcie, w sumie lód, ale nie, bo tam już jest strefa. Słuchajcie, ostatni został, jeden na jeden, widzowie, uwaga. Dawaj, gościu! Chodźże tu. Słuchajcie, będzie bomba. Aha. No i gdzie jest gościu? Aha! On sobie, chcecie pożyć się uleczyć. Nie no, widzowie, nie dostał gościu, nie dostał, to jest najgorsze. Widzę, nie chcę tego przegrać, bo jeżeli przegram, to będzie lipa, ale trudno, widzowie. Dostał bombę i co, gościu, i co, i co, i co, i co, i co? Kto jest dobry, kto jest dobry, kto jest dobry, kto jest dobry? Uleczył się, widzę, widziałem, że się uleczył. Słuchajcie, bomba. Ajajaj, widzę, byłaby bomba piękna. O Jezu. Źle robię. O Jezu, gościu najdę rzuca. Gościu, odpuść se. Czysi. Widzę, gość nie daje spokoju, nie gość. Czekajcie, muszę się poprawić, słuchajcie. Na krześle. Słuchajcie, gościu leci, gościu leci, nie? Gościu, no weź się, weź, weź, odpuść się sobie już.
Jest, widzowie, nie no, słuchajcie, widzę taka bomba, sorki, że słuchajcie, taki ten, yy, mm, słuchajcie, sorki, widzę, że tak se, yy, że tak krzyknąłem, ale widzowie, pierwsza gra, pierwsza wygrana. Odcinek, słuchajcie, może być długi, sorki za to, jakby ja tak cięć, słuchajcie, nie robię, ale dobra, to nieważne, znaczy no. No i widzę, słuchajcie, mamy to. Słuchajcie, udało nam się, mamy to, widzę, widzę, pierwsza gra, pierwsza wygrana, słuchajcie. O to chodzi, widzowie, ale taka bomba ostatnia, widzowie. Słuchajcie, to by było na tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem. Yy, słuchajcie, yy, no. Więc tak, yy, yy, widzę, to było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się, cześć.